Która z elektrycznych pompek do pompowania desek S U P jest najbardziej wydajna? Postanowiliśmy znaleźć odpowiedź na to pytanie, testując modele najbardziej popularne na rynku. W teście sprawdzimy jedenaście modeli pompek. Dwie pompki Aquamariny, cztery pompki Star, trzy pompki Spinery i pompkę Moai. Dodatkowo sprawdzimy, jak z pompowaniem supa radzi sobie kompresor samochodowy. Do testu wykorzystamy popularne deski Aquamarina Vapor o pojemności trzystu dziesięciu litrów. Za każdym razem będziemy deskę odpompowywać i pompować od zera do piętnastu P S I. Zaczynamy! A tak prezentuje się komplet wyników naszego testu. Małe zastrzeżenie, że test miał bardzo prosty charakter, a te wyniki należy traktować orientacyjnie. Zasady wydają się proste i przejrzyste, ale być może miały tutaj znaczenie też jakieś dodatkowe zmienne, które w jakiś sposób wpłynęły na otrzymane wyniki. Użyty przez nas kompresor samochodowy, wyposażony oczywiście w adapter zaworu, nie podołał zadaniu. Pompował deskę przez kwadrans, napompował ją może w jednej czwartej, przez to dalsze pompowanie nie miało sensu i został wyłączony. Dwie najtańsze i najprostsze pompki, czyli Spinera S U P jeden i Star sześć, do napompowania Vapora potrzebowały około czternastu minut. Różnica w wydajności pomiędzy nimi a droższymi modelami nie jest jednak jakoś strasznie duża, dlatego jeżeli ktoś szuka budżetowego rozwiązania, to oba modele dają radę. Średnia półka pompek dwunastowoltowych, czyli Aquamarina szesnaście P S I, Spinera S U P dwa i Star siedem, wydają się być bliźniaczymi modelami, a jednak różnice pomiędzy nimi były dość znaczące. Najszybsza z nich okazała się Star siedem, minimalnie wolniejsza była Spinera S U P dwa, a wynik gorszy od nich, a nawet od podstawowych pompek, zanotowała Aquamarina. Star osiem, Spinera S U P trzy i Aquamarina dwadzieścia P S I potwierdziły opinię wydajnych i dobrych pompek. Wszystkie są niemal identyczne, oferują dwadzieścia P S I, funkcję wypompowywania i pracują w dwóch trybach. Najpierw błyskawicznie napełniają deskę dmuchawą, a potem dociskają kompresorem. Najszybsza z nich była Spinera S U P trzy. Drugie miejsce w tym segmencie Zajął Star osiem, a Aquamarina znów była wolniejsza. I na koniec dwa modele pompek, które nie potrzebują podłączenia do zasilania, ponieważ dysponują akumulatorami. Pompka Moai nie imponuje specjalnie szybkością, bo na Vapora potrzebowała trzynastu minut, ale jest za to wyraźnie tańsza od swojego konkurenta. Najszybszą, czyli najbardziej wydajną pompką w naszym teście okazał się Star dziewięć. Z jednej strony to zaskoczenie, że pompka akumulatorowa wygrała z modelami dwunastowoltowymi, z drugiej jednak Star dziewięć to najdroższy spośród wszystkich modeli w tym teście. Pojemny akumulator tego modelu, możliwość ładowania pompki po dwanaście woltów i dwieście trzydzieści woltów, funkcja wypompowywania, gniazda U S B pozwalające wykorzystać pompkę jako battery pack, a nawet mocne światła diodowe to duże atuty. Jeśli więc ktoś poszukuje bezkompromisowego rozwiązania, najlepszej, a zarazem najszybszej pompki na rynku, to jego wybór powinien paść na Star dziewięć. Alternatywą może być model Spinnera S U P pięć, który nie został użyty w teście, ale ma zapewne podobne osiągi co Star dziewięć.